Pod maską nowoczesnego samochodu pracują dziesiątki wyspecjalizowanych układów połączonych siecią przewodów, węży i łączników, które sprostać muszą wyjątkowym, wymagającym warunkom pracy. W branży automotive oznacza to odporność na skrajne temperatury, od mroźnych zim po wysokie wartości osiągane pod maską latem, a także wytrzymałość na cykle pulsacji ciśnienia oraz na kontakt z olejami, paliwami czy płynami chłodzącymi. Podczas codziennej eksploatacji muszą radzić sobie z nieustannymi drganiami silnika, jednocześnie zapewniając szczelność i elastyczność nawet na setki tysięcy kilometrów. Ja nazywam się Michał Mróz i w dzisiejszym filmie opowiem o wężach i łącznikach motoryzacyjnych. Dobór odpowiedniego materiału, węży i łączników ma kluczowe znaczenie. To on w dużej mierze decyduje, czy wybrany element sprosta ekstremalnym warunkom pod maską samochodu. Materiałem, o którym warto wspomnieć, jest kauczuk silikonowy. Wykonane z niego węże i łączniki pracują głównie w układach chłodzenia, transportując wodę i płyny chłodnicze. Silikon jest hydrofobowy, co oznacza, że odpycha wodę i nie pęcznieje pod jej wpływem, zachowując swoje właściwości nawet przy długotrwałym kontakcie z wodą czy płynami chłodniczymi. Doskonale sprawdza się również w przesyle czystego powietrza, w systemach grzewczych pojazdów, a także w układach, gdzie występuje niewielka ilość mgły olejowej. W przypadku medium, jakim są oleje czy paliwa, rekomendowane są łączniki z wewnętrzną warstwą fluorosilikonową lub wykonane z kauczuku fluorowego. Dostępne w Tubes International łączniki są zgodne z wymaganiami norm Society of Automotive Engineers, określających międzynarodowe standardy jakości i trwałości dla komponentów stosowanych w przemyśle motoryzacyjnym. W praktyce oznacza to, że zostały przetestowane i zatwierdzone pod kątem między innymi odporności na działanie wody i płynów chłodzących, wysokich temperatur, zmian ciśnienia, materiału czy elastyczności w niskich temperaturach. W naszej ofercie znaleźć można węże silikonowe proste, wzmocnione spiralą stalową, kolanka o różnym stopniu zagięcia, łączniki redukcyjne umożliwiające zmianę średnicy przepływu oraz łączniki antywibracyjne, stosowane także w układach wydechowych łodzi motorowych. W celu zwiększenia wytrzymałości mechanicznej i odporności na ciśnienie stosuje się wzmocnienie w postaci przekładki poliestrowej, metaaramidu lub włókna szklanego, dzięki czemu temperatura pracy może sięgnąć nawet trzystu stopni Celsjusza. Co więcej, silikon zachowuje elastyczność także w niskich temperaturach, gwarantując niezawodność pracy układu także w zimowych warunkach. Do łączenia wszelkich przewodów silikonowych i węży gumowych doskonały jest aluminiowy łącznik prosty. Dzięki wyprofilowanym krawędziom zapewnia najwyższą szczelność węża.
Obok węży silikonowych coraz częściej wykorzystywane są także łączniki gumowe E P D M. Znajdują one zastosowanie przede wszystkim w układach chłodzenia silników spalinowych, stanowiąc ekonomiczną alternatywę dla rozwiązań silikonowych. Dobrze znoszą wysokie temperatury oraz obecność czynników eksploatacyjnych, takich jak płyny chłodzące na bazie glikolu etylenowego. Są także odporne na ozon i warunki atmosferyczne, nie pękają i nie kruszeją pod wpływem czynników zewnętrznych. Standardowe rozwiązania to proste odcinki oraz kolanka formowane pod kątem czterdziestu pięciu i dziewięćdziesięciu stopni, dostępne w różnych średnicach, grubościach ścianek i długościach ramion. Dzięki temu możliwe jest dopasowanie ich do ciasnej zabudowy komory silnika, mimo ograniczonej przestrzeni montażowej. Wzmocnienie tekstylne zapewnia odpowiednią odporność ciśnieniową oraz zwiększoną trwałość przy zmiennym ciśnieniu podczas pracy silnika. Łączniki te charakteryzują się zakresem pracy od minus czterdziestu do stu dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, co w pełni odpowiada wymaganiom stawianym przez układy chłodzenia w pojazdach, a współczynnik bezpieczeństwa wynosi trzy do jednego, gwarantując stabilność i długą żywotność podczas ich intensywnej pracy. W nowoczesnych pojazdach układy chłodzenia wymagają komponentów, które łączą w sobie odporność mechaniczną i trwałość, zachowując przy tym dobrą elastyczność. Rozwiązaniem spełniającym te wymagania jest łącznik gumowy Superflex Radiator. Wykonany z czarnej gumy E P D M, wzmocnionej dodatkowo oplotem tekstylnym oraz spiralą stalową zabezpieczającą przed zapadnięciem się zgiętego węża nawet przy bardzo małych promieniach gięcia. Pozwala to na jego zastosowanie w miejscach o bardzo ograniczonej przestrzeni montażowej. Miękkie końcówki pozbawione spirali stalowej umożliwiają łatwy i szczelny montaż za pomocą standardowych opasek. Innym elastycznym rozwiązaniem do układów chłodzenia silników jest gumowy formowany wąż Tubano. Jego specjalna karbowana budowa zapewnia nie tylko odporność na załamania, ale także możliwość docinania na odcinki o wymaganej długości bez utraty szczelności. Może być stosowany jako tymczasowy wąż zastępujący oryginalny, fabrycznie formowany łącznik. Dostępny także w wersji Tubano Oil o podwyższonej odporności na oleje. I choć łączniki silikonowe i z gumy E P D M powszechnie kojarzone są z branżą automotive, znajdują zastosowanie również w innych sektorach transportu i przemysłu. Przykładowo w pojazdach militarnych zapewniają niezawodną pracę układów chłodzenia nawet w ekstremalnych warunkach. Z kolei w przemyśle morskim wykorzystywane są w układach wydechowych i chłodzenia silników łodzi motorowych i jachtów. Natomiast w kolejnictwie stosowane są także w systemach klimatyzacji pociągów, zapewniając trwałość i szczelność w warunkach ciągłych wibracji i zmiennych obciążeń.
W konstrukcji wielu pojazdów dostępna przestrzeń montażowa jest na tyle ograniczona, że uniemożliwia zastosowanie uniwersalnych węży lub łączników. Rozwiązaniem w takich przypadkach są elementy formowane, projektowane pod konkretne miejsce instalacji i dostosowane do specyfiki danego modelu. W zależności od wymagań danego układu mogą być one wykonane z różnych materiałów. Oprócz wspomnianego wcześniej silikonu czy gumy E P D M, dobrze sprawdzi się także odporny na działanie olejów i paliw kauczuk N B R, a także guma chloroprenowa, która dzięki odporności na słoną wodę, ozon i czynniki atmosferyczne znajduje zastosowanie między innymi w obiegach wody zaburtowej w łodziach motorowych. Zapraszamy do kontaktu, a pomożemy znaleźć rozwiązanie idealne, odpowiadające Państwa potrzebom. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do zapoznania się z naszymi kolejnymi materiałami.